Bardzo dziękuję wszystkim za towarzyszenie w tym cyklu wakacyjnych spotkań biblijnych, wędrówek w drodze. Zachęcam do tego, by słuchać tych nagrań właśnie wędrując, wyruszając w różne wakacyjne szlaki, a może po prostu znajdując trochę czasu w domu, w pracy, gdzieś tam w czasie urlopu, by czytać Pismo Święte i też by modlić się tym słowem. Wybieram różne fragmenty Biblii Starego i Nowego Testamentu, fragmenty, które niektóre bardzo dobrze znane, inne zupełnie nieznane, fragmenty, które mają nam podpowiedzieć czy pomóc w takiej osobistej modlitwie, w mówieniu do Boga o, o sobie. Nie tylko o tych historiach, które gdzieś tam poznajemy, a, ale, ale o sobie, o, o swoim życiu. Do tego bardzo Was zachęcam i zapraszam. Zachęcam do tego, by jakoś też zobaczyć te wcześniejsze nagrania. Jest już kilka nagrań na YouTubie w ramach tego cyklu wakacyjnego. Dzisiaj nagranie o Dawidzie i o Goliacie. Opowieść, którą może znamy od dziecka, ale chciałbym, żebyśmy raz a porządnie ją przeczytali i zobaczyli w niej, myślę, wiele rzeczy ważnych dla nas, dla naszej historii, słów, które mówią o naszym życiu. Więc to siedemnasty rozdział pierwszej księgi Samuela. Cały rozdział, dość długa opowieść, to prawie sześćdziesiąt wersetów, ale mamy czas, bo są wakacje, więc spokojnie możemy to wszystko przeczytać. Tu oczywiście, jeśli ktoś słuchając czymś się zainspiruje, czy czytając coś go zastanowi, niekoniecznie musimy wszystko przeczytać, czy wszystkiego wysłuchać. Może jest tak, że jakieś słowo, jakaś, jakaś myśl nas zainspiruje, zastanowi, zatrzyma, to warto się zatrzymać rzeczywiście i, i, i tym słowem się delektować i, i w to słowo głębiej wchodzić. Na pewno warto czytać z ołówkiem w ręku, podkreślając, dopisując, szukając też może analogii w innych tekstach Pisma Świętego, a myślę, że wiele takich miejsc znajdziemy. Nie będę czytał tego tekstu tak na, na, w nagraniu, bo, bo to nie o to chodzi, tekst możemy sobie sami przeczytać, ale zwróćmy uwagę na kilka ważnych rzeczy. Ja przeczytam tylko fragmenty. siedemnasty rozdział pierwszej księgi Samuela. Sytuacja jest taka, mamy Izraela. Izrael, Izrael to znaczy no, państwo, które się dopiero tworzy pod wodzą króla Saula, pierwszego króla Izraela. Państwo się tworzy, mają wrogów i tutaj jest ten wróg, czyli Filistyni, ten odwieczny wróg Izraela. Samo słowo w ogóle Izrael znaczy, no, Bóg jest mocą, Bóg jest zwycięzcą, więc to też coś powinno mówić o państwie, o tych ludziach, o tym narodzie. Oni są narodem, który ma jakby w nazwie, w swoim D N A znaczenie tego, że Bóg jest królem i Bóg jest królem, który zwycięża.
I oni są w sytuacji jakiejś niemocy, bo wodzem jest Saul, który nie potrafi przeciwstawić się złu. Nie stać go na jakieś męstwo, na jakieś rozsądne decyzje, bo jakby dusza Saula opuszcza Boga. Bóg dla niego przestaje mieć znaczenie, przestaje się liczyć. Więc sam swoimi siłami próbuje okiełznać zło, ale nie jest w stanie. Czyli należy do narodu i naród ma imię, które mówi: Bóg jest mocą, Bóg jest zwycięzcą, a jednocześnie oni są bezsilni wobec ogromu niebezpieczeństwa filistyńskiego. Filistyni mają ogromną armię i Izrael ma armię. Ale pośród tej armii filistyńskiej jest Goliat, o którym tutaj w pierwszych wersetach przeczytamy, że ma, jest potężny, dobrze zbudowany, umięśniony, wysoki, jakoś bardzo, bardzo wysoki, ma na sobie potężną broń, hełm, zbroję, pancerz, nagolenice, jakieś specjalne ta-, takie opaski na, na nogi, żeby ta zbroja rzeczywiście przykrywała każdą część ciała, więc jest bardzo silny, ma ogromne narzędzia tej zbroi i, i, i narzędzia do walki, broń. I to sprawia, że Izrael jest cały zalękniony. I Goliat wypowiada pojedynek, wyzywa na pojedynek. Nie będę walczył z wami wszystkim, ja jestem jeden, dajcie też jednego. Jeśli ja was pokonam, to jesteście naszymi niewolnikami, jeśli on mnie pokona, to my będziemy waszymi niewolnikami. I tak się dzieje przez czterdzieści dni. To jest ciekawe, że tu znowu pada czterdzieści, czterdzieści dni trwa potop, czterdzieści dni Jezus jest na pustyni, czterdzieści lat wędruje Izrael. Czterdziestka jest w Biblii jakimś takim potrzebnym czasem. Czasem, który się należy, który jest czasem przygotowania, który jest czasem próby, czasem bycia sam na sam, czasem zbierania siły. Też to czterdzieści dni czy lat do odnowiania czegoś. Więc to czterdzieści dni, przez które Dawid, przez które Goliat ma, pokazuje tą swoją potęgę, jest po to, by pokazać, że Pan Bóg daje im coś nowego. Odkrywa przed nimi coś, czego jeszcze nie było. Przygotowuje ich, oczyszcza, aby na nowo okazać się ich Bogiem.
I w tej walce, w tym przygotowaniu, bo nie wiedzą, kogo wybrać, są zalęknieni Izraelczycy, w tej, tym tłumie wojsk izraelskich są, syn, są synowie Jessego, który pochodzi z Betlejem, są jego najstarsi synowie. On miał ośmiu synów, ale trzech najstarszych wysłał na wojnę u boku Saula. To jest Eliab, Abinadab i Szamma, trzech najstarszych synów. Dawid, Dawid też się kręci, bo chodzi, yy, odchodzi od Saula, jest przy Saulu, bo był jego takim giermkiem, takim śpiewaczkiem, takim, no, kimś takim człowiekiem, który się kręci po dworze, żeby lepiej było królowi, ale wraca do swojego ojca, bo Jesse jest już stary i nie ma siły, i pasie owce swojego ojca. I w pewnym momencie Jesse w Betlejem wysyła Dawida na misję, daje mu konkretne zadanie. Prosi, idź do swoich braci, idź na tą wojnę, na pole bitwy i zanieść braciom jedzenie. Zanieść im musisz chleb. To bardzo ważne. Z Betlejem chleb, aby zwyciężyć. Więc y, Dawid rusza i słyszy to, co dzieje się z Goliatem. Słyszy ten tekst Goliata, jak, jak to wyzywa na pojedynek. Zaczyna się zastanawiać, pyta swoich braci, o co chodzi, kim jest ten Goliat, o co tu w ogóle on, co on mówi, czemu tak się go wszyscy boją. I na to brat, ten najstarszy brat, pierworodny syn Jessego, mówi tak, to werset dwudziesty ósmy. Po co tu przyszedłeś? Komu zostawiłeś swoją trzódkę na pustyni? Wracaj. Znam pychę i złość twojego serca. Przybyłeś tu, by tylko przypatrywać się walce. Marnujesz swój czas. Zjeżdżaj stąd. Jesteś mały, młody, najmłodszy z nas, nic nieznaczący. Idź sobie. Jesteś nikim. Jeste, nie jesteś tu mile widziany. I wtedy Dawid odchodzi od swoich braci, ale idzie gdzie indziej, do obcych ludzi i obcych wypytuje, o co chodzi. Kim jest ten Goliat i czemu się go wszyscy boją. Dawid znajduje się przy królu, przy, przy Saulu i mówi: twój sługa pójdzie stoczyć walkę z tym Filistynem. Dawid prezentuje siebie królowi. Wszyscy się boją, a on się nie boi. On pójdzie walczyć. Na to oczywiście yy, Saul mówi, to niemożliwe, jesteś, jesteś chłopcem, on jest wojownikiem od swojej młodości. Ale na to Dawid wyjawia taką prawdę swego serca, to znaczy przyznaje się, że było już takich wiele momentów, kiedy on okazał wielką siłę. Było takich wiele momentów, kiedy Było bardzo trudno, ale jemu się udało. Że on, on wierzy w, w swoją moc. Wierzy w moc, którą ma w sobie, bo już doświadczył wiele razy różnych zwycięstw, które po ludzku były niemożliwe. On wie, że ta moc nie jest w nim. Ta moc jest w nim, ale ona pochodzi od Boga. On wie, mówi tak, kiedy do mego ojca, przy, do owiec mojego ojca przychodził lew lub niedźwiedź i porywał owce, ja biegłem za nim, uderzałem na niego, wyrywałem mu owce z, z paszczęki, chwytałem go, biłem, uśmiercałem, kładłem trupem lwy i niedźwiedzie. I tyle. Czemu mam taką siłę? Czemu tak zrobię? Bo ten Filistyn urąga wojskom Izraela, a więc wojskom samego Boga. Urąga wojskom, to znaczy urąga y, władcy tych wojsk. Czyli y, Dawid rozumie, że jego misja nie polega tylko na tym, by uwolnić y, kraj, ludzi od grożącego im niebezpieczeństwa, ale on idzie walczyć, aby obronić dobre imię Boga, aby nikt Bożego imienia nie szargał, nie bezcześcił. Zobaczcie, jak bardzo ta historia mówi o naszych czasach. Jak bardzo w tej historii widać potrzebę takiego odważnego dawania świadectwa i stanięcia w obronie, bo może być tak, że my jesteśmy jak ten malutki, młodziutki, niedoświadczony i słaby, bezsilny Dawid. A Goliat, czasem tych Goliatów możemy mieć wielu wokół nas. Uzbrojonych, potężnych, pełnych zwycięstw, kpiących. Dawid zna swoją, ma doświadczenie, zna swoją sytuację, wie, że w swojej historii wiele razy już doświadczył mocy Boga, więc się nie boi. Nie musi się niczego bać. Więc kiedy to usłyszał Saul, to oczywiście no, jakoś to przyjmuje i mówi, niech Pan będzie z tobą. I to mówi Saul, który nie rozumie już swojej więzi z Bogiem, nie wchodzi już w więź z Bogiem, ale jednak błogosławi Dawida, mówiąc, niech Bóg będzie z tobą. Bo ten Bóg, który dla Izraela powinien być nadzieją, oparciem, dla, dla Saula już przestaje nim być. I teraz harcownik, jak tutaj pisze nam pięknie ten tekst, harcownik Goliat w pięknej, wielkiej zbroi, więc Dawid y, też dostaje zbroję, Saul go ubezpiecza po swojemu, no właśnie nie tyle tam go na modlitwy wysyła, czy Bogu zawierza tą sytuację wojny, ale daje mu broń, daje mu hełm z brązu, pancerz, miecz.
Ale w tym wszystkim Dawid nie jest w stanie się ruszyć. To zupełnie do niego nie pasuje. To nie jest jego skóra. Saul próbuje swoje przekazać Dawidowi. To, co brał za swoje zabezpieczenie, za pewność swojego powodzenia, które oczywiście nic nie wychodziło, próbuje dać Dawidowi. Tu może być też czasem tak w nas. Coś, co nam się wydaje, że jest najlepsze, próbujemy dać innym. Na przykład ktoś nam mówi o jakimś swoim doświadczeniu, a my mówimy, koniecznie mów różaniec, na pewno ci pomoże, albo koniecznie idź do spowiedzi, albo koniecznie tego księdza posłuchaj, albo, albo koniecznie to przeczytaj, czy musisz tam pojechać, musisz to zobaczyć. No, no nie, no nie musisz. Nie możemy dawać swojej zbroi komuś drugiemu. Musimy zobaczyć, co temu drugiemu będzie pasowało. Bo Dawid próbuje zrobić parę kroków w tym, co dał mu Saul i absolutnie mu to nie wychodzi. Nie potrafię się w tym poruszać. Nie, nie nabrałem wprawy, nie mam doświadczenia, to nie jest mój świat. Więc rozebrał się z tego wszystkiego, został w jakichś tam swoich y, takich y, łachmankach zwykłych wieśniaczych i wziął tylko swój kijaszek, pięć kamyków i procę. No proca, no to, no proca służyła do tego, do czego służy i dzisiaj, to znaczy do zabawy. To był chłopiec. Miał to, co miał pod ręką, miał zawsze w kieszeni. Tak jak, no dzisiaj może mało chłopców ma procę w kieszeni, ale pewnie jak się cofniemy ze dwa tysiące lat czy trzy, to tak rzeczywiście było. Chłopaki nad jakimś strumykiem, pasterze, młodzi chłopcy bawili się razem, a, a owce tam się hasały sobie, spacerowały po trawniczkach i jadły trawę na łące, a chłopcy brali z, z rzeki kamienie i robili wyścigi, kto tam dalej coś rzuci, kto tam się odbije, na ta, ta woda się, ta kamyk się odbije na wodzie trzy czy cztery razy, a albo się nie odbije. Więc tak po prostu jak to chłopcy robią, mają zawsze w, w, w kieszeni procę i tak miał też Dawid. Czyli wziął to, co miał pod ręką. Wziął to, co miał zawsze przy sobie. Zobaczcie, o zwycięstwie nie przesądziło coś, co miał z zewnątrz. Zwycięstwo nie było z zewnątrz, ono było w nim od samego początku. Użył tego wszystkiego, co ma. Możesz sobie myśleć czasem, że, że czegoś ci brakuje. Że abyś był prawdziwie szczęśliwy, abyś pokonał zło, abyś pokonał swoje uzależnienie, swoją słabość, nieczystość, gniew, chciwość, to musisz coś tam jeszcze zdobyć. No wyjmij ten proces kieszeni i bierz się do roboty, bo już wszystko masz, czego potrzebujesz, żebyś mógł zwyciężyć. Tak bardzo mocno mówi do mnie ten, ten, ten tekst. Więc Dawid tak robi, bierze to, co ma i, i już. I idzie przeciwko Filistynowi. Tamten uzbrojony, połyskujący zbroi, z mieczem, z giermkiem, który ma tarczę. Filistyn zobaczył Dawida i nim wzgardził.
To jest też takie piękne słowo, w sensie znaczy mocne. Da- Filistyn wzgardził Dawidem. Nami też mogą wzgardzić, bo nie wyglądamy jak Goliat, bo się różnimy. I my czasem możemy być jak Goliat. Wydaje nam się, że mamy taką, taką porządną zbroję i takie porządne miecze i wszystko. I taki jakiś tam Dawid przychodzi, to nam to w ogóle zupełnie już nic nie zrobi. Czasem tak jest, że patrzymy na ludzi z taką pogardą, z takim poczuciem, że no właśnie, że jesteśmy lepsi. Ale to nieprawda. W oczach Boga nie jest ważne to, co masz na sobie, ale serce, które masz głęboko, głęboko w sobie. Czy jestem, czy jestem psem, że przychodzisz na mnie z jakimś kijaszkiem? A na Dawid bardzo odważnie, cały obóz Izraela się wstydził, bał powiedzieć, podejść. On podchodzi i mówi: przybliż się do mnie, a ciało twoje oddam ptakom, bo ty idziesz na mnie z mieczem, dzidą i nożem, a ja idę na ciebie w imię Pana. Zobaczcie, jaka to jest potęga wobec naszych różnych Goliatów, grzechów, zastrzeżeń, słabości, cierpienia, smutku. Ile razy ten smutek, te zło, cierpienie nas zwycięża. Zanim w ogóle zaczniemy jakoś się z nim walczyć, to my już jesteśmy przegrani, bo my idąc wiemy, że przegramy, bo widzimy taką potęgę tego zła, tego smutku, cierpienia, tej ciemności jakiejś wokół nas, taka potęga, że absolutnie nie dam rady. Ale zapominamy, że mamy na sobie najle- najpiękniejszą zbroję, zbroję samego Boga. Mamy na sobie Słowo Boga, mamy na sobie Jego opatrzność, Jego łaskę, Jego moc. I naprawdę nic nam nie grozi. To jest kwestia oczywiście naszej głębokiej, mocnej wiary, a doświadczenie życiowe pokazuje, że nie tylko wiary, ale pewności tego, że jeśli w moim życiu już wiele razy było tak, że pokonałem te słabości, to tak będzie też i tym razem. Bo Bóg nigdy nie zostawia tych, którzy mają w Nim nadzieję, to dla których On jest królem, których On jest zwycięzcą. Dziś właśnie wyda cię Pan w moje ręce, pokonam cię i utnę ci głowę. Niech wiedzą wszyscy zebrani, że nie mieczem ani dzidą Pan ocala. Nie mieczem Pan ocala, ale zaufaniem. Wszystko, co masz, aby zwyciężyć Goliata, jest w tobie. Przede wszystkim serce, które jest blisko Boga.
Tak też się dzieje. Dawid sięgnął do torby, rzucił kamieniem z procy, trafił Filistyna w czoło tak mocno, że Filistyn zachwiał się, stracił równowagę, upadł, stracił przytomność. Dawid podszedł, wziął jego miecz, nie swój, ale jego miecz własny, tego Filistyna, obciął mu głowę. I y, wtedy oczywiście wszyscy Filistyni się y, rzucili do ucieczki, bo zobaczyli, jeśli najpotężniejszego wojownika, jakiś młody chłopiec, rudy, przystojny, jak tutaj mówi nam tutaj tekst, werset czterdziesty drugi, pokonał, no to przecież ich też na pewno zmiażdży, więc wszyscy uciekli. A Saul yy, zauważył Dawida i zapytał, czyim synem jest ten chłopiec? Masz się dowiedzieć, czyim jest synem. Czyli wcześniej zupełnie nie zwracał uwagi na, na, na Dawida. Przecież nie pierwszy raz teraz będą rozmawiać, oni już rozmawiali. Ale teraz już się zainteresował, czyim jest synem? Jaka jest jego historia, kim on jest? I odpowiedź tego wodza, kiedy Sa- Saul pyta wprost Dawida, czyim jesteś synem, młodzieńcze? Jestem synem sługi twego, Jessego z Betlejem. E, więc taka historia na dzisiaj, wędrówki do zwycięstwa. E, wędrówki, która prowadzi od takiego poczucia bezradności, poczucia klęski, e, aż do momentu, w którym no jest taka pewność w Dawidzie, że da radę, bo to nie on walczy, ale to walczy Bóg. Bóg da zwycięstwo tym, którzy w nim pokładają nadzieję. Te słowa w różnych konfiguracjach, w różnych synonimach pojawia się, pojawiają się przez, no, we wszystkich fragmentach Pisma Świętego. W całej Biblii bardzo mocno przewija, przebija właśnie to jedno zdanie. Bóg da zwycięstwo temu, kto w nim pokłada nadzieję. Oj, moi drodzy słuchacze, bibliści, e, trudna jest ta droga, nie? Trudna jest ta droga do zwycięstwa, bo nie jest łatwo, będąc takim Dawidem, Dawidkiem, nie jest łatwo spojrzeć w oczy Goliatowi. No, nie jest łatwo powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Boże, Tobie ufam. Nie jest łatwo, prawda?
Zastanówcie się nad tym. Przed nami kolejny tydzień naszej biblijnej wędrówki. Otwórzcie Pismo Święte. I te może trochę prowokacyjne pytania niech nam towarzyszą w naszej modlitwie i naszym osobistym spotkaniu z Chrystusem, w Jego Słowie. Niech On nam w tym błogosławi, niech On nas w tym prowadzi. Bardzo Wam dziękuję. Jeśli trochę przedłużyłem, to przepraszam. Obiecuję, że będzie krócej następnym razem. Zapraszam na kanał Jaskinia Słowa. W piątki wprowadzenia do niedzielnych czytań Ewangelii, we wtorki zawsze kolejne odcinki biblijnego cyklu na wakacje. Są też inne cykle, jest cykl z zeszłego roku, gdzie są biblijne miasta opisane, też warto go znaleźć na, na YouTubie. Jest wiele wprowadzeń, historia biblijna, historia Babilonu, warto sobie tego słuchać, poznawać, zapraszam do tego. Komentujcie, piszcie do mnie maile, adres jest w opisie tego filmu, tam też jest link do zrzutki, można zawsze wesprzeć mnie finansowo w tym moim projekcie, wystarczy tam kliknąć i cokolwiek wrzucić. Dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia w przyszły wtorek. Szczęść Boże.